Czego?
Po prostu dara wyzwania, zrób wykończenie jako ząbek. To już, miał, już miałbym to od razu.
Ja też, już trzy razy wykończyłem w jednym meczu.
Każdy by miał.
Dobra, pani Welikanie.
No.
I pani, nie wiem kto to jest w ogóle. <laughs> Kalista.
Kalisto.
O, nie, to jest stiletto debil.
A, a, stiletto.
<laughs> Weź tych operatorów rozpoznaj, jak oni w ogóle nie są tacy zapamiętywalni. O, nowa strefa.
Ej, ale to nie, moj, nie moja wina, że
O, boss. Fight the boss.
nie zmieniasz operatorów.
Ja mi się nie chce. Ja lubię teraz grać tym.
O Boże. Czemu to jest wo...
Wiesz, w D M Z się nie da, nie? Nie, nie da się zmieniać, jak masz setup.
No, no, no.
Wróg pojawił się w okolicy.
Dobra.
Uwaga! Zombie są niewrażliwe na gaz.
Ja wezmę, dobra, wezmę sobie auto i potrącę jakieś zombiaki.
Zaraz wezmę jedyną jedną królową, jaka tu istnieje w ogóle.
Wir müssen immer puffen, land mal da irgendwo.
O!
O, gadają do mnie.
Ah, da landet wer.
Waleria?
Nie dej. No.
Alejandro!
Ale jądro, ale...
Teraz podcast była, nie? Z Alejandro ostatnio widziałeś?
No, widziałeś, widziałeś.
Widziałeś. Kurwa, snajperkę wylosowałem z, z skrzynki.
Eee.
Cool. Włączaj ten rytuał. Zombie trzeba, to grindować kamo trzeba.
Dobra, ja to, dobra, czekaj, ja...
Kurwa, jakiś snajper mnie nakurwia. Ja nie żyję jak coś. Dosłownie nie żyję. Ten tu wjechał. Będę bezpieczny, jak mnie teraz nie trafi.
O, jestem git.
Jestem bezpieczny. Chyba że to są goście, ale mnie z daleka zabił.
No są!
Da, ne?
Tiger po lewej!
Ja pierdolę. Ja mam pistolet, nie?
O, no właśnie, dobra, ja powaliłem kogoś z pistoleta.
No kur... A! Nawet nie będę już wklął.
Mm.
Nie żyję.
Epidemia na poziomie krytycznym.
Miałem pistolet, jakąś snajperkę wylosowałem znowu, nie? Snajperka w zombie, nie?
Mm. No. No, no, no.
Gdzie są jebane strzykawki?
Twojego oddziału odrodzi się jako nieumarły operator.
No jeszcze mnie zbagowało. No i ktoś ukradł strzykawki.
Idę se stąd.
Ja idź stąd.
O. Ja już mam.
O, na dachu są dwie.
Nie, ja już mam.
Ja mam dwie.
Zaczęła się epidemia. Odradzają się kolejni nieumarli. Pozyskano odtrutkę. Znajdź kolejne.
Pozyskano trutkę.
Nad nami B S P wroga.
Mam jeszcze jedno, potrzebuję.
Kurde. Od pierwiast...
Jest, będę miał... Nie! Mam! A, nie mam, mam godmoda. <laughs>
O, ja jakiś cudem przeżyłem.
Ja będę w powietrzu sobie stał. Gdzie lecimy?
Ja jestem na eksybicie.
To idę do was. <clears throat> Tu strefa, nie?
Dobra.
O.
O! O, ja mam, dobra, ja mam...
Ja mam dalej pistolet, nie? Musimy loadout ogarnąć.
Ja, ja, dobra, jak coś, chłopaki, ja mam swoją broń.
Na członek, który.
Ja słyszę Rusków tutaj.
No, są gdzieś gra.
Ja pierdzielę.
Są gdzie...
Moje alter ego się odezwało.
Gdzie jest jakaś broń?
Grupa koni!
Nie.
O, loadout, loadout leci na rytuał.
Nadciągają premie D P D.
Nożnik P D? Super!
Eee, na, na to komuś?
Nożnik P D, taka komedia.
No.
Jak mnie zombiak dojebie, to ja nie żyję.
Rozstawiam przenośny radar.
Wszędzie strzykawki są, cool. Muszę potem na loadout dojść.
Dobra, dobra, weź, Dobra, weź walnij skrzynię za ammo. Dobra.
Masz, najedź się. Tam się, kurwa, tam jest pięć teamów, nie, nie wejdę po ten loadout. Co to za samolot?
Tam wchodzić.
Dobra, dobra.
Się skradam w miarę. Dobra, mam, mam, będę miał loadout. Mam. Spierdalam. <laughs> Po, po prawej, a no, za mną! Na hita jestem.
No jeszcze z prawej!
Kurwa, wszędzie.
Kurde, ja mam, ja mam przerypane.
Za bus, za bus. Za bus.
No, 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 no.
I wypierdalaj. A, wykończył go. Rozbity jest. Leży. Drugi.
Leci granat.
Kurde, zaraz ja nie żyję.
Rozpoczęła się epidemia. W strefie wojny powstają nieumarli.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Dobra.
Jest dwieście metrów od was.
Kurwa, macie, on tam headglitchuje. Frajer jebany.
Dobra.
No i wiedziałem, że tu wychyli szmaciarz z Broadside'em, z Brysonem. Na hita mnie zdjął. Ten to gracz Warzone od razu widać. Opa, zabiłeś go, asysta.
Drużyna wyeliminowana od razu.
No i wypierdalać, kurwa. Dobrze, Tiger.
No.
Poświęciłeś mnie. E, gro, odrodziłem się, czemu mnie bijesz? Teraz z wody się da skoczyć? Nie można pod wodą, <laughs> piszę.
Dora, y, Dara, jak, Dara, jak coś masz, masz wczul strzykawek, makler. Tam gdzie ja jem.
Chuja, to są gracze. Ja jestem gdzie indziej, jestem poza mapą.
How do, how do I get upstairs? Oh, I see.
No ja pikole.
Oh, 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 oh.
No idźcie stąd. Strzykawki chcę.
Kurde. Nie, pierdzielę.
Gdzie on jest?
Nie, Dora, on jest przy mnie.
Aaaa! Mam dwie. Ale prawie zginąłem przy tym.
Dobra, zabiłem tą mędę.
Jak ta regeneracja długo trwa? To ja się regeneruję, czy nie?
No, regenerujesz się.
Ja pierdolę, jak to długo trwa, dziesięć sekund. No, regeneracja jest bardzo długa.
O kurna!
Ja pierdzielę we dwóch!
Ja, nie. Nie, widziałem. Dora, widzieli mnie, jest pi.
O kurwa, nie! Nie, jaki bullshit! Nie żyję.
Nie, zaraz odrodzisz się wśród
Nie, to jest tak bez sensu.
Dara, Dara, nie, Dara, niech ktoś wytrzyma dwadzieścia sekund, to ja powrócę.
Ja nie żyję, full. Mam wczytywanie wojsko kropka p l.
Nee, die kann ich nicht bekommen. Dafür brauche ich.
Daj, pod wodą, <laughs> nic nie zrobię ci pod wodą.
Ja, hast du doch. Aus irgendeinem Grund.
Nein, hab ich nicht, hab ich
Dobrze, dobrze.
No frajerze.
nicht, hab ich nicht.
Co? E, pięć sekund, pięć sekund.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
pięć sekund, pięć sekund. Był ten dzwon, dlatego przeżyjemy, nie? Bo był dzwon. Czy nie?
No, no, no. No był, był, był.
A chuj, nie żyjemy. Jest, jest.
Wracamy.
<laughs> pięć sekund. Było już.
No, no.
Usch. Ey, die machen auch voll viel Schaden, ne?
Kurwa, gdzie tu jest strzykawka? Tu jest strzykawka jakaś.
Nee, fünfundvierzig Beschiss.
Mam jedną.
Na stadionie jestem.
Es geht um wie schnell Schaden.
Jakiś tu mnie tutaj Niemiec gada.
Ja, ja, geh her zu mir, wenn's geht.
Znowu oni, dej. Na stadionie, no. O kurwa, mam wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze jedna została, mam wszystkie. Let's go! Jestem człowiekiem, ląduję na H. O nie, na H są typy. <laughs> O nie!
A spieprzyłem ten skok.
No co to jest? W powietrzu do mnie strzelają! Co za gra z pier... To są gracze Warzone'a.
No spie...
Jak nie to byli gracze Warzone'a? To jest...
Dobra, ja mam dwa na pięć.
Miałem kurwa jeden magazynek i modlę się, że nikt mi tu nie znajdzie.
O!
To u mnie, u mnie są trzy, chodźcie do mnie. U mnie jest pusto, są trzy. Zombiaki właśnie idą.
Dobra. Uff.
Dobra, dobra.
Splądrowane.
Splądrowano.
No bo zombiaki biegną już inne, żeby wam to zabrać. Gdzieś w tym budynku, ja tu jestem sam chyba, nikogo tu nie ma.
No, no, no.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Ja...
A, wy już żyjecie. Nie mam armora, nie mam ammo, nie mam nic.
Ja już...
Muszę zombiaka zabić.
Tiger, chodź tu. Tiger, frajerze.
Dobra, dobra.
Ale mam loadout, chociaż tyle.
Dobra, widzę. O, jest.
O, duszę. O, ammo, zajebiście, selfless.
O, już mam. Dobra, dołączam do was, panowie.
Będę żygał.
Oznaczam nasze ulepszenie.
<laughs>
Kurwa, jumpscare.
Gracze!
O, medyczna, mam medyczną. Gdzie, gdzie, gdzie? Lewa, prawa, prosto? A no, lewa, lewa, no.
Nade mną. Przede mną.
Nie wychodzę.
Nade mną, przede mną.
No. O chuj, odłamkowy.
Spokojnie, spokojnie, zaraz wyczekamy, wyczekamy na nich.
Nie, muszę tam wejść, wchodzę. Albo nie, ktoś mnie wykańcza, ząbek mnie wykończył.
Patrz, gdzie strzela!
Taka sobie ząbek przy tym mnie wykończył.
Ześlę na ciebie ogień piekielny.
Cool. Skaczę do was jako zombiek.
Nie.
Co się stało? Zombiaki?
No.
Tak.
No tu jest zombiak, zombiak biegnie. Tu jest z prawej. To ja jestem. Z prawej kolejny jest. Ja, ja idę dwie strzykawki odebrać.
No, wiesz.
Tu jest jedna. Nice, mam wszystkie. Infla... In...
Kurde.
<laughs> Infekcja wyleczona. Wyleczyliście mnie. A, typ! Typ na lewo.
No to cały, cały czas jest ten typ.
No, no, no.
Chodźcie tu, tu jest chujowo.
Dobra.
Tu jest lepiej. Mi się wydaje, bo będziemy mieli klatkę i na dół i prosto, dwa wyjścia, tam mamy trzy.
Tutaj jest jeden.
No właśnie widzę. What? Nie żyję, lecz się. Ja leżę na schodach. O, dobija mnie właśnie, nie może mnie dobić, debil. Na schodach jest. Jakaś szmata. Jak on mnie zabił? Jak, <laughs> jak on do was strzelał?
Dajcie mi odtrutkę.
Dobra.
Leży tutaj.
Je.
pięćset, gość nazywa się I hate this game.
Fajnie.
O, prawdziwy... No, no. Kurde, ja mam plecy.
Dawaj na klatkę tam. Ja się już trzy, trzy razy pod rząd zginąłem, jak frajer.
No, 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 no. Hmm.
Bo gracz Warzona mnie zabił. Ale pa, i znowu.
Kontakt!
Co za szmaty, dajcie mi armor tylko, nie?
I hate this game, opuszcza grę.
Dobrze.
<laughs>
<laughs>
Po co gra, kurwa, debil?
No właśnie.
Spokojnie poczekamy, chillujemy bombę.
Broadside, wszystko tu jest. M trzynaście moja, a ja mam kolejne.
No.
<laughs> Zamknął drzwi, chuj. dwadzieścia osiem ludzi, by the way, pochowanych wszędzie. Zębaki też trzeba zabijać, bo wtedy oni z ciekawe, jak będziemy mieli na końcu.
Spokojnie sobie.
Wiadomo, ludzi przede wszystkim.
Ludzi pój.
Gdzie oni są? Na górze? Na dole się nakurwiają, tak?
No na górze, na górze.
Na górze, na górze, na górze.
Nad nami jest, no.
No, Dara, wprost ode mnie.
Kurwa, tu shotgun czy karabin mieć? Nie mam granatów żadnych.
Chyba nikt nie ma granatu.
Ja tu mam, Dara, ja tu mam i to, i to.
Obczajam górę. Nie ma tu nikogo. A jest ząbek. Obity w chuj. Zaskoczył. Nie, nie wychodź tam.
Kurde. Wiem, wiem, wiem.
Dobra, no jestem. Kurwa, typ, nie jestem.
Nie, spokojnie.
Mam go.
Dara, nie, ja
Tiger!
Leżę, leżę też. Reanimuj się, Tiger. Kurwa, dwóch nie żyjemy.
Dobra.
Będą puszować, jak są mądrzy, nie są.
Piekło musi zaczekać.
To tak jak my, oni tam kampią.
Typałem.
Ja się cofam teraz. Patrz, Tiger.
Dobra. No nie.
I ruszaj, przestań, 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 przestań.
Dobra.
Dobra, wal, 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 teraz, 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 teraz. Bo gaz, nie? Dawaj go i teraz. Kurwa, schody, schody. Jakiś nikt to. Z mele mnie chyba zabił, nie wiem, co to na strzała mnie zabił.
Kurde!
Z mele mnie zajebał, czy nie wiem. Dosłownie zginąłem na strzała. Dok doknę, dok doknąłem go i umarłem.
No ja, ja też dostałem.
Ale spoko, to jest twój strzykawek. <laughs> Na schodach wbiegłem i zdobyłem wszystkie.
Wow, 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 ja pierdzielę, jestem zginę.
Zabił.
Dwudziestu ludzi!
Ryba Mintaj mnie zabiła.
Dwudziestu ludzi jest. Come on, bro, come on.
Ja pierdzielę, jest.
Ja idę do kanałów, elo.
Na Wongledzie.
Ja idę na kanał Yellow.
Wonglet, Wonglet, Wonglet.
Dwudziestu ludzi żyje! Jak to jest w ogóle możliwe, że dwudziestu ludzi żyje? Oj chuj.
<laughs> Właśnie tak.
Kurwa, nawet go nie słyszałem. Skąd on nam się wziął? O chuj, koniec gry.
No, może martwej ciszy użył.
Debil, kurwa, w wodzie pływa. Dawaj mi strzykawki, złodzieju jebany.
Nie no.
Kolejne odtrutki. Szukaj dalej.
Bin ich? Ja, wo ich der bin ich drin.
Wypierdalaj.
No i gra.
Kurwa, ile życia mi zostało, ty.
Ja, gekillt.
<clears throat>
Ja pierdolę.
Bin nur in der Luft.
Der Boxmörder.
Pierdalaj.
Łopanie.
Na, geh nicht.
Gibt es wahrscheinlich Spritzen, oder?
Co?
A.
Co, kurwa? Co mnie zabiło? Pierdolę.
Zombie, zombie.
Zombie pewnie pod tobą był.
Nie, nic nie widziałem, więc...
Einen brauche ich noch. Bin wieder drin.
Da ist einer.
No, no, no.
Dziewają, kurwa, w tym swoim
Ein eigener.
Pierdolę.
chujowym języczku.
Na jakim chujowym miejscu to jest? Na wejście.
Które miałeś, derytypa miałeś, miałeś przed sobą. A mogę tylko...
Masz po lewej!
Wypierdalę trzymaty. Sześciu ludzi.
A.
O, z...
Gincie, czemu oni nie giną? Czemu do mnie strzelają wszyscy?
Ryba mintaj.
Ten skoczył.
Siedmiu typa!
Ten skoczył, debil.
Wróg załatwiony.
Znów załatwiony. A jest powalony.
Widzę wroga.
Ja, wo kein Pistol.
Yo, bitch!
Kretyn.
<laughs> O kurwa!
Piękne.
Spierdalaj!
Verrückt doch. Ja.
Zobacz, panie!
Scheiße.
Przecież zombiaki cię mogą ubijać, tak?
No i co z tego, ale muszę. Nie mam wyjścia, zostałem ujebany. Pięciu typa, nie? Wróg się desantuje?
Nie, nie ruszaj się. Ja bym w ogóle nie strzelał na twoim miejscu.
Nie, ja, ja muszę, kurwa, ich zabijać.
Nie.
Bo oni przeżyją, oni są na górze.
Siedział tu, gdzie jest.
Nie, spokojnie, spokojnie, totalny bezruch, makler.
My jestem, nie mam armora, tu jeszcze jeden jest.
Nie, o, dro, to on musi uciec, nie ty.
Muszę już płynąć, żeby mieć strefę. No widzisz na górze, kurwa, jest on przeżyje. Nie mam steamshota żadnego.
Lecz się, lecz się, lecz się.
Nie mam... <laughs> A, wygrałem! <laughs> A to fart, nie? Bo wiesz, to fart w chuj, nie?
Łatwo z nimi. Nie, łatwo z nimi. Nie, łatwo z nimi.
Wiesz, bo miałem farta, bo mógł tam zabić wszystkich, przetrwać gaz, mieć steamshoty, ja nie miał, nie zginął.
No, no, no.
Fart. <laughs> Chciałem jako zombie, kurwa, nie jako człowiek. Znowu jako człowiek. Oh. Mistrz przetrwania.
Do Tiger jako zombie.
<laughs> Jak? Mistrz przetrwania, gdy upada, ponownie staje na nogi. You lucky.
<laughs>
<laughs> Asystent coś tam, coś tam, czego?
Medyk.
Patolog palowy ekspert pomaga i sojusznikom. <laughs> Patolog, patologia. Patolog w chuj. Easy, tak to się robi. No. Tak się wygrywa mistrz patologowy. Doktor Edward Richthofen. No. Makler out.
Ja pierdolę.